Witam Was w kolejnym odcinku cyklu o osobach z historii powszechnej, a mających wpływ na historię Polski. Dzisiejszym bohaterem odcinka jest marynarz. Urodzony jako Niemiec, pod wpływem i dopilnowaniu przez ojca umiłował Polskę i stał się bardzo ważną postacią w odbudowie kraju po odzyskaniu niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Dzisiaj chciałbym Wam przybliżyć postać admirała Józefa Unruga. Józef Michael Hubert Unrug, jak brzmiało oficjalnie jego imię, urodził się siódmego października tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku w Brandenburgu, niedaleko Berlina. Ojciec, Tadeusz Gustaw Unrug, wywodził się ze starego rodu niemieckich baronów. Matką była hrabianka Izydora von Bunen. Józef z matką rozmawiał tylko po niemiecku, z obojgiem rodziców po francusku, a języka polskiego uczył się od ojca. Ojciec Józefa, jak i jego bracia, pomimo swojego niemieckiego rodu, nie kryli się ze swoją polskością. Stryjowie Józefa, Ludwik i Kazimierz, brali czynny udział w zrywach narodowo-wyzwoleńczych w tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku, tak zwanej Wiośnie Ludów, a także w Powstaniu Styczniowym w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku. W młodości Józef chłonął polską literaturę z domowej biblioteki, a także uczęszczał na lekcje języka polskiego do polskich emigrantów mieszkających w Dreźnie, gdzie przeniosła się rodzina, gdy ojciec został przeniesiony do garnizonu w tym mieście. Swoją edukację Józef rozpoczął w wieku siedmiu lat w szkole elementarnej, a później uczęszczał do gimnazjum w Dreźnie. Młodego chłopca pochłonęło marzenie o poznaniu świata. Zaczytywał się w literaturze podróżniczej, a szczególnie zainteresował się podróżami morskimi. Pchnęły go w tę stronę wystawy modeli statków w Dreźnie oraz opowieści kuzyna Tadeusza Swinarskiego, który podróżował na statkach handlowych. Józef upatrzył swoją szansę w spełnienie marzeń w służbie w Kaiserliche Marine. W tym czasie dokonywał się ogromny rozwój marynarki wojennej. Rodzina, mieszkająca już w Sielcu koło Żnina, gdzie kupiła gospodarstwo rolne, sprzeciwiała się tym planom. Ojciec obawiał się, że Józef w wojsku niemieckim ulegnie wpływom i zostanie zgermanizowany. Chciał także, aby Józef przejął gospodarstwo i poświęcił się agronomii.
Zdecydowanie Józefa na naukę w szkole morskiej przekonała jednak ojca i jako oficer wysokiej rangi wystosował prośbę do dowództwa marynarki wojennej o przyjęcie syna do Akademii Morskiej w Kilonii. Pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset czwartego roku Józef stawił się w Akademii gotowy do nauki. Ukończył ją we wrześniu tysiąc dziewięćset siódmego roku w stopniu podporucznika. Praktykę zawodową odbywał na różnych jednostkach morskich na całym świecie, włącznie z rejonem Pacyfiku i dalekowschodniej Azji. Szkolił się i piął po szczeblach kariery, aż w tysiąc dziewięćset piętnastym roku został skierowany do służby na okrętach podwodnych. Służbę na tego typu okrętach rozpoczął jako drugi oficer. W czasie pierwszej wojny światowej służył na wodach północnego Atlantyku i dał się poznać jako honorowy oficer i dowódca. Kilkukrotnie zezwalał załogom statków nieprzyjaciela na opuszczenie ich przed storpedowaniem. Służbę w marynarce jego cesarskiej mości zakończył w roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastym jako dowódca flotylli okrętów podwodnych. Gdy Józef Unrug dowiedział się o tworzeniu floty wojennej w wyzwolonej Polsce, złożył dymisję i zgłosił się na służbę do nowej formacji w Polsce. Po weryfikacji otrzymał stopień kapitana marynarki i został kierownikiem Wydziału Operacyjnego w Departamencie do Spraw Morskich w Warszawie. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku został kierownikiem Urzędu Hydrologicznego w Gdańsku. Wtedy też za własne pieniądze nabył poniemiecki okręt i ochrzcił go O R P Pomorzanin. Okręt ten został wcielony do marynarki wojennej jako okręt badawczo-hydrologiczny. Był to drugi okręt w służbie niepodległej Polski. W latach tysiąc dziewięćset dwudziestego do tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego pełnił obowiązki szefa sztabu dowództwa Wybrzeża Morskiego. W listopadzie tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku został szefem sztabu dowództwa flotylli. Osiągnięcie takiej pozycji w nowo tworzącej się marynarce wojennej Rzeczypospolitej było zasługą jego charakteru. Całkowicie poświęcił się swoim obowiązkom, świecił przykładem fachowości i dyscypliny. Jak go charakteryzowali podwładni, był człowiekiem szlachetnym i sprawiedliwym, szanował godność podwładnych.
To na tej bazie, tej obowiązkowości i przywiązaniu do dyscypliny wywiązał się konflikt z innymi oficerami, którzy pochodzili ze starej szkoły rosyjskiej. pierwszego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku odszedł do rezerwy. Jednak niespełna rok później, w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku, prezydent Rzeczpospolitej Stanisław Wojciechowski powołał Unruga ponownie do służby jako dowódcę floty. W tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku z rąk prezydenta Rzeczpospolitej Ignacego Mościckiego otrzymał awans na kontradmirała. Przez całe lata trzydzieste dwudziestego wieku Józef Unrug wzmacniał i przekształcał polskie wybrzeże w celu przygotowania go na spodziewany atak niemieckich sił morskich. dwudziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Unrug przeniósł dowództwo floty z Gdyni na Hel. Natomiast dwudziestego czwartego sierpnia objął funkcję dowódcy obrony wybrzeża i podlegał bezpośrednio naczelnemu wodzowi marszałkowi Edwardowi Śmigłemu-Rydzowi. Od pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Hel był atakowany przez siły niemieckie z wody, lądu i powietrza. Pomimo ogromnych strat w sprzęcie i ludziach, obsada Helu broniła się aż do drugiego października. Ze względu na całkowite odcięcie od reszty kraju i wiadomości dotyczące obrony Rzeczpospolitej, dowództwo obrony Helu zdecydowało się na kapitulację i poddaniu go Niemcom. Obrońcy Helu byli po kapitulacji internowani w różnych obozach jenieckich i większość z nich dotrwała do upadku trzeciej Rzeszy. W niewoli Józef Unrug nie wyrzekł się polskości pomimo wielu prób przekonania go do służby w niemieckiej marynarce wojennej Kriegsmarine. Wizyty jego dawnych kolegów ze szkoły morskiej, ze służby na okrętach podwodnych, a także wizyta kuzyna nie wpłynęła na jego decyzję. W czasie przesłuchań, rozmów i codziennych obowiązków obozowych posługiwał się językiem polskim, pomimo że język niemiecki znał dużo lepiej. Zawsze żądał tłumacza, czym doprowadzał strażników do wściekłości. Na pytanie, dlaczego nie używa języka niemieckiego, stwierdził, że zapomniał go z dniem pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Po wyzwoleniu przez wojska amerykańskie Józef Unrug udał się do Wielkiej Brytanii, gdzie brał udział w likwidacji polskich sił zbrojnych na Zachodzie. drugiego września tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku został awansowany na wiceadmirała.
Rok później, w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, otrzymał dyplom kapitana żeglugi wielkiej. Po likwidacji polskich sił zbrojnych Unrug odmówił przyjęcia brytyjskiej emerytury przyznanej w drodze wyjątku. W tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku przeniósł się do Maroka, gdzie przyjął pracę jako magazynier i poławiacz sardynek w firmie prowadzonej przez przedwojennych znajomych z Gdańska. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku przeprowadził się do Francji i zamieszkał w domu emeryta polskiego, gdzie także pracował jako kierowca, wożąc zaopatrzenie do pobliskiego miasteczka. Tam też rozpoczął spisywanie swoich wspomnień. Niestety zachorował na chorobę nowotworową i nie mogąc pracować, popadł w biedę. Na szczęście nie zapomnieli o nim jego podwładni i koledzy z armii. Organizowali oni zbiórki pieniędzy i po kryjomu przekazywali je jego żonie i synowi, wiedząc, że admirał nie przyjmie takiej formy pomocy. Józef Unrug zmarł dwudziestego ósmego lutego tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. Został pochowany na cmentarzu w Montresor nad Loarą. W pogrzebie uczestniczyli przedstawiciele Stowarzyszenia Marynarki Wojennej z Wielkiej Brytanii i Francji. dwudziestego pierwszego września dwa tysiące osiemnastego roku prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Andrzej Duda mianował pośmiertnie wiceadmirała Unruga admirałem floty. drugiego października dwa tysiące osiemnastego roku szczątki admirała spoczęły w kwaterze pamięci na cmentarzu Marynarki Wojennej. Józef Michał Unrug, Niemiec z urodzenia, który wybrał być Polakiem. Polak, który zbudował od podstaw polską marynarkę wojenną.